Jasny gwint, muszę przyznać, że ten sobotni występ Marcina Tybury w walce wieczoru gali UFC Vegas był chyba najefektowniejszym w wykonaniu Polaka, jaki kiedykolwiek widziałem w historii jego startów, nie tylko w UFC. Jasne. Pamiętamy wszyscy starcia z Gregiem Hardym, czy też z Walterem Harrisem, w których Marcin Tybura musiał przezwyciężyć pewne trudności, aby ostatecznie pokonać swoich rywali. Ale tutaj, w tym pojedynku z Taiem Tuivasą było absolutnie wszystko. Były srogie wymiany stójkowe, były srogie wymiany w klinczu. Szala zwycięstwa przechylała się to na jedną, to na drugą stronę. Były zapasy, był parter, były uderzenia z parteru, były poddania. Oglądało się to rewelacyjnie. Jak mówię, takimi właśnie walkami zawodnicy w UFC torują sobie drogę do pojedynków o najwyższe laury albo właśnie takich, które bardzo mocno mogą przybliżyć ich do rozgrywki mistrzowskiej. A zatem Mateusz Gamrot, jasny gwint, cały tydzień o Mateuszu Gamrocie, <laughs> więc Marcin Tybura. Marcin Tybura stoczył swoją trzecią walkę wieczoru w historii swoich startów w UFC i odniósł pierwsze zwycięstwo. Pamiętamy, że swego czasu przegrał z Fabricio Werdumem, ostatnio z Tomem Aspinallem, teraz wygrał. Marcin Tybura ustanowił też rekord pod kątem zwycięstw polskich zawodników w UFC, a konkretnie doszlusował do Jana Błachowicza, bo obaj mają teraz na koncie po 12 zwycięstw pod sztandarem amerykańskiego giganta. Bilans Tybury wynosi 12-7, natomiast Janek ma o jedną walkę więcej i jego bilans wynosi 12-7-1. Ten jeden to jest oczywiście ten remis z Magomedem Ankalajewem. Przyznam szczerze, że swego czasu, lata temu, naprawdę, w zamierzchłej przeszłości, nie spodziewałem się, że Marcin Tybura może zrobić taką karierę. Muszę uderzyć się w piersi. W 2012 roku pamiętam jego walkę wtedy namaszczonym na wielki talent nadwiślańskiej sceny MMA, ciężkim Krystianem Kopytowskim. Kopytowski miał wtedy chyba, nie wiem, 18 czy 19 lat. Bilans 3-0. Wydawało się, że będzie tutaj wielką nadzieją kategorii ciężkiej nad Wisłą, a tymczasem spotkał się z Marcinem Tyburą i tenże Marcin Tybura pokazał mu miejsce w szeregu. Tak dosadnie, że Kopytowski, wtedy mocno promowany przez trenera Mirosława Oknińskiego, zakończył sportową karierę. Więcej już nie walczył. Po prostu Marcin Tybura złamał jego ducha bojowego i chęć do prowadzenia dalszej kariery. Później przyznam szczerze, że sfaworyzowałem właśnie Grabowskiego w starciu o pas mistrzowski kategorii ciężkiej M1 Global, w starciu z Marcinem Tyburą i ponownie Marcin Tybura pokazał, że jednak jest zawodnikiem światowej klasy. Szeregi UFC zasilił, o ile pamiętam, w 2016 bodaj roku i tutaj trzeba powiedzieć, że ta kariera Marcina Tybury w UFC wyglądała różnie. To znaczy cały czas utrzymywał się w szerokiej czołówce, ale zawsze miał problemy z tym, żeby przedrzeć się do rozgrywki o tytuł mistrzowski, choć kilka razy był naprawdę tego bardzo bliski.
Przypomnę, że swego czasu wygrał bodajże 3 walki z rzędu i stanął w szranki następnie z Fabricio Werdumem. Gdyby wtedy pokonał Brazylijczyka, to prawdopodobnie utorowałby sobie drogę do pojedynku o pas mistrzowski. Ale przegrał. Przegrał i wtedy pamiętamy, że z 5 walk przegrał aż 4 i wydawało się, że jest na wylocie. Naprawdę, to jest kolejny moment, to był, w którym miałem wątpliwości, czy Marcin Tybura jeszcze cokolwiek w tym UFC zwojuje. Szczególnie po tej walce z Augusto Sakajem. To była czwarta przegrana w jego 5 poprzednich występach, w której naprawdę Marcin Tybura nie wyglądał dobrze. Był niepewny, nerwowy w oktagonie. Nie miał tego ducha walki, gdy inkasował mocniejsze uderzenia, no to zamykał się na ogrodzeniu i tam czekał na przerwanie. Naprawdę wydawało mi się, że to jest jednak już koniec. Czwarta porażka w 5 ostatnich występach to może być koniec. Natomiast Marcin Tybura broni nie złożył. W Ankosie odzyskał drugą młodość i wygrał 5 walk z rzędu. Wygrał 5 walk z rzędu, torując sobie drogę do pojedynku z Aleksandrem Wołkowem. Pamiętamy to starcie. Wtedy również, gdyby pokonał Rosjanina, to wdarłby się do rozgrywki o najwyższe cele. Więc to był taki drugie starcie w jego karierze, kluczowe o awans do rozgrywki mistrzowskiej. Po tym przegranym boju z Fabricio Werdumem. Ale pamiętamy, że niestety już w pierwszej rundzie doszło do samo-knockdownu, to znaczy Marcin Tybura nadział się na biodro Rosjanina i stracił na moment przytomność, później już nie wrócił do siebie. Pamiętamy też wtedy, że w tej walce trochę zawiodła taktyka, bo w szermierce na pięści i kopnięcia Marcin radził sobie lepiej, ale uparcie dążył do parteru, przegrywał te wymiany klinczerskie, a także zapaśnicze i ostatecznie przegrał. Natomiast znowu broni nie złożył, wygrał 2 kolejne walki i w zeszłym roku stanął przed trzecią już szansą na to, aby włączyć się do gry o tron. Ale, jak pamiętamy, Tom Aspinall okazał się ponad siły naszego zawodnika i nic z tego nie wyszło. Przyznam, że po tej walce też z Brytyjczykiem wydawało mi się, że no jasny gwint. Chyba te marzenia o tym, aby włączyć się do gry o najwyższe laury, Marcin Tybura będzie musiał na zawsze odłożyć na półkę. Zwłaszcza, że w drodze do tego starcia z Tomem Aspinallem mówił o tym, że... Znaczy, może nie mówił o tym wprost, ale dawał do zrozumienia, że zdaje sobie sprawę, że to może być dla niego ostatnia szansa na to, aby spróbować przedrzeć się do właśnie pojedynków o najwyższe trofea w UFC. Przegrał, ale po takim zwycięstwie, jakie odniósł właśnie teraz w sobotę z Taiem Tuivasą, to jak najbardziej Marcin Tybura nadal może krążyć w pobliżu tej rozgrywki mistrzowskiej i znajdować się o jedno, dwa zwycięstwa od tego, aby naprawdę włączyć się do gry o pas.
Jak wyglądał ten pojedynek? Co też tam się wydarzyło? Otóż słuchajcie, Marcin Tybura przypominał mi odrobinę Marcina Tyburę z walki właśnie z Tomem Aspinallem, bo zwróćcie uwagę, że pomimo iż tam Brytyjczyk wyglądał rewelacyjnie, szybko znokautował naszego zawodnika, to jednak Marcin Tybura był tam nastawiony bojowo. Spróbował kilku ostrych ataków, niewiele robiąc sobie właśnie z umiejętności Toma Aspinalla. Nie walczył defensywnie, nie walczył zachowawczo, nie walczył w sposób wyrachowany i trochę podobnie było w starciu z Taiem Tuivasą. Już w pierwszej akcji ruszył do szarży, którą zakończył tam kopnięciem na korpus. Później owszem, spróbował obalenia, zainkasował prawy taki ni to podbródek, ni to sierpowy. Walka trafiła do klinczu i tam Tai Tuivasa rozpuścił łokcie, naruszając naszego zawodnika, doprowadzając do sporego rozcięcia po jego lewej stronie. I wtedy, jak zdradził później Marcin podczas konferencji prasowej po gali, i wtedy właśnie nasz zawodnik uznał, że jasny gwint. To rozcięcie chyba jest poważne. Trzeba pójść tutaj agresywnie i ostro. I tak też uczynił. Nie stronił, jak mówię, od tych wymian w stójce. Tu i ówdzie trafiał Taia Tuivasę, zainkasował owszem kilka mocnych, naprawdę bardzo mocnych low kingów. Wydaje mi się, że dlatego właśnie Tybur walczył z odwrotnej pozycji, aby nie dawać możliwości Tajowi Tuivasy do wyprowadzania tych morderczych low kingów. To znaczy Australijczyk i tak kopał, ale kopał zewnętrzne low kingi, no bo prawą nogę z przodu miał polski zawodnik. W końcu Marcin Tybura świetną akcją, taką kombinacją ciosów prostych zamknął Australijczyka na ogrodzeniu. Ten nie był w stanie wymanewrować, cofnął się w linii na ogrodzenie i tam spodziewał się kolejnych uderzeń, ale wtedy właśnie Marcin kapitalnie zanurkował pod jego ciosami, złapał tutaj go w okolice bioder, pod biodra i po krótkiej tam kotłowaninie zdołał przenieść walkę do parteru. I myślę, że wtedy już wszyscy zdawaliśmy sobie sprawę, że jasny gwint. I o to chodzi. Jesteśmy blisko zwycięstwa. Wydawało mi się, że gdy właśnie rozpłaszczył kapitalnie tutaj Taia Tuivasę, w zasadzie tego nie rozpłaszczył, bo Tai Tuivasa był w stanie utrzymać się na kolanach, ale wpiął mu się świetnie za plecy Marcin Tybura, rozpuścił te srogie uderzenia z góry. Od razu przed oczami stanęła mi walka Maxa Hollowaya z Jose Aldo. Pamiętacie, podobna sytuacja. Przeokrutnie rozbijał wtedy Hawajczyk Brazylijczyka i tutaj było podobnie. Tai Tuivasa wykazał się nie lada odpornością, przetrzymał te wszystkie uderzenia, ale w końcu Marcin Tybura zdołał zapiąć duszenie i tutaj też ważna sprawa, ponieważ Marcin zdradził, że tutaj został instrukcję z narożnika, aby przestał uderzać i poszukał poddania i to się opłaciło. To się opłaciło. Zapiął to ciasne duszenie. W końcu sędzia przerwał walkę. Wydaje się, że Tai Tuivasa nie klepnął, ale wydaje się, że był na skraju utraty przytomności. Marcin Tybura sam stwierdził podczas konferencji prasowej po gali, że nie jest pewien, czy Tai Tuivasa stracił przytomność, czy też odklepał. Ale jak gdyby nie mam wątpliwości, że to było słuszne przerwanie. Przede wszystkim dlatego, że Australijczyk w ogóle po tym przerwaniu nie protestował. Naprawdę miałem wrażenie, że jeżeli nie stracił przytomności, to był o włos, o milisekundę od tego, aby ją stracić i dlatego problemu z tym przerwaniem absolutnie nie miał.
A zatem kapitalny, koncertowy występ Marcina Tybury i co dalej? Co dalej z Marcinem Tyburą? Otóż Polak był sklasyfikowany na 10., o ile się nie mylę, miejscu w rankingu przed tą walką. Teraz pokonał 9. Taia Tuivasę, więc niewątpliwie awansuje co najmniej na 9. miejsce. I z kim może zmierzyć się w kolejnej walce? Otóż tak naprawdę, słuchajcie, kandydatów z czołówki, a zatem tych sklasyfikowanych wyżej, nie jest wielu, takich realnych. No bo odrzucamy Ciryla Gana, Jona Jonesa, Sergieja Pawłowicza, Toma Aspinalla, Stipe'ego Miocicza, kto tam jeszcze jest, Curtisa Blaydesa, no i Aleksandra Wołkowa też jednak odrzucamy, ponieważ Rosjanin wygrał 3 walki z rzędu, więc nie sądzę, aby był zainteresowany cofnięciem się do pojedynku z Polakiem, którego już pokonał i nie sądzę, aby taki pomysł na niego mieli matchmakerzy UFC. A zatem tak naprawdę w grze pozostają dwa nazwiska, jeśli chodzi o zawodników sklasyfikowanych nad Marcinem Tyburą. A zatem Siergiej Spiwak, który ostatnio w zeszłym roku został rozbity w pył, zdemolowany przez Ciryla Gana, oraz Jailton Almeida. No ten Jailton Almeida to jest ciekawy typ, ponieważ Brazylijczyk, pamiętacie, swego czasu garnął się do walki z Marcinem Tyburą, wtedy był sklasyfikowany znacznie niżej. Teraz przegrał z Curtisem Blaydesem w słabiutkim stylu, nie oszukujmy się. W pierwszej rundzie nie zrobił naprawdę wiele, poza tym, że sponiewierał trochę zapaśniczo Curtisa Blaydesa, ale nie był w stanie ani go ustabilizować, ani zagrozić jakimś poważnym poddaniem, ani rozbić, nic z tych rzeczy, a w drugiej rundzie, jak mówię, pękł mentalnie. Na tym poziomie, no to oczekujemy czegoś znacznie więcej pod kątem charakteru od zawodników, aniżeli to, co zaprezentował Brazylijczyk w starciu z Amerykaninem. A zatem ten Jailton Almeida jak najbardziej by tutaj pasował, no ale w grze jest też na przykład Jairzinho Rozenstruik, opromieniony tutaj dominującą wiktorią nad Szamilem Gazijewem Surinamczyk zaprosił Marcina Tyburę w oktagonowe tany. Co prawda jest sklasyfikowany trochę niżej, o ile się nie mylę, na 11. miejscu, ale no Marcin przyznał, że to starcie ma sens o tyle, że był już zestawiony wcześniej właśnie z Big Boyem. Tę walkę najpierw przesunięto z powodu problemów zdrowotnych Marcina, a później ostatecznie i tak do niej nie doszło, bo Polak się wycofał wtedy z zawodów z powodu problemów zdrowotnych, więc Marcin tutaj jako człowiek naprawdę porządny, przyzwoity, czuje, że ma pewien dług do spłacenia Surinamczykowi, wobec czego nie odrzuciłby takiej walki, gdyby taką zaproponowano mu w UFC właśnie. A zatem niewykluczone, że rzeczywiście Jairzinho kontra Marcin to będzie kolejne starcie dla naszego zawodnika. Czy tak się stanie? Przekonamy się pewnie w przyszłości. A wy jak oceniacie ten występ Marcina Tybury i jak prognozujecie jego przyszłość? Czy Polak, waszym zdaniem, ma jeszcze szansę przedrzeć się właśnie w okolice tej rozgrywki mistrzowskiej, aby po raz czwarty podjąć próbę włączenia się do niej? Dajcie znać w komentarzach. Do usłyszenia.